A teraz już tu dzisiaj wspominany Kongres Obywatelskich Ruchów Demokratycznych Robert Hojda.
Dzień dobry. Jezu, w ogóle was nie widać. O, teraz lepiej. Jesteście, fajnie. Słuchajcie, Fundacja Kongres Obywatelskich Ruchów Demokratycznych to jest coś, co działa już od kilku lat, ale nie wszyscy o tym wiecie. Na pewno, mam nadzieję przynajmniej, że większość z was spotkała się z Tour de Konstytucja, z projektem, który ruszył w ubiegłym roku. Ten projekt powstał właśnie po to, żeby edukować. Mówimy dzisiaj o edukacji, mówimy dzisiaj o, e, no powiem to słowo, raz tylko powiem, Czarnku, e, który pokazał już, w jakie pióra jest ubrany PiS i do czego dąży. Kiedy Tour de Konstytucja dojechała do Dobczyc, byliśmy bardzo zadowoleni, kiedy przyszli do nas uczniowie i to okazało się, że nauczyciele byli tymi odważnymi, którzy przyprowadzili swoje dzieci, żeby te dzieci dowiedziały się czegoś więcej o swoich prawach. Te dzieciaki były naprawdę bardzo zainteresowane tym, co konstytucja dla nich wnosi, czym jest dla nich konstytucja. Pytały się o bardzo ważne dla nich rzeczy. Dziewczyny kilkunastoletnie pytały się o aborcję, o swoją przyszłość, o e, pewnego rodzaju, no, nie pewnego rodzaju, o prawa swoje, jakie mają. Nastoletni chłopcy również byli zainteresowani konstytucją. Było mnóstwo pytań. Relacja między nami, dorosłymi, i tymi dzieciakami, czy młodzieżą, naprawdę była bardzo fajna. I tutaj nagle pojawił się on. I ten on dzisiaj też narzuca swoje jakby tempo, też narzuca swoje widzimisię. Z czego to wynika? To są kompleksy. To jest brak doświadczenia, to jest brak empatii, to jest brak otwarcia, to jest cały absolutnie mafijny układ pisowski, który boi się wyjść szerzej, który boi się wyedukowanego społeczeństwa, który chciałby mieć marionetki, jak tutaj ktoś już wspomniał, czyli dzieciaki, które za chwilę będą głosować tylko na nich. Póki co robią niezłą robotę w tym sensie, że już od czterech, pięciu, sześciu lat już po prostu funkcjonują i udaje im się to przełknąć. I teraz uwaga. Henio Wujec powiedział bardzo ważne słowa. Nigdy nie, nigdy nie usprawiedliwia mnie to, żebym nic nie robił. I ta odpowiedzialność spada na nas wszystkich. My wszyscy tutaj obecni, oglądający te relacje ewentualnie i ludzie w Polsce, nauczyciele, rodzice, uczniowie również. Jesteśmy odpowiedzialni za to, jak będzie wyglądała edukacja w naszym kraju wkrótce. I dlatego też wszystkich bardzo mocno zachęcam i zapraszam do tego, żebyście byli aktywni. Żebyście nie tylko siedzieli i oglądali, i przyklaskiwali i mówili, że o, fajnie powiedział, albo fajnie powiedziała, albo fajnie zrobił, zrobiła, tylko żebyście sami też wzięli sprawę w swoje ręce, bo możecie to robić również lokalnie. I chciałbym bardzo podziękować przede wszystkim Wszystkim osobom, nauczycielom i rodzicom z małych miejscowości, bo to oni są bohaterami. To oni wystają, wy, często dostają razy, tak jak właśnie w Dobczycach pani dyrektor, która niestety została zawieszona w pełnieniu obowiązków. Nauczyciel w Dobczycach został opluty na ulicy właśnie dlatego, że przyprowadził dzieci na spotkanie z Konstytucją. W Konstytucji artykuł siedemdziesiąty mówi oczywiście o tym, że wszyscy mają prawo, że państwo ma zapewnić prawo do nauki. Pytanie jest, do jakiej nauki? Jak ona ma wyglądać? Nie dajmy sobie wmówić to, o czym dzisiaj te brednie, które dzisiaj PiS chce wpasować em, nam w głowy, że to jest ku, do, dla dobra naszych dzieci. Absolutnie niczego takiego nie ma. Zatem, szanowni, żeby nie przedłużać, nie przyglądajmy się sobie, nie patrzmy na to, co kto zrobił albo co mógłby ktoś zrobić, tylko naprawdę sami weźmy się do pracy, wyjdźmy, pokazujmy, że jesteśmy po stronie praworządności, prawa i nie oddajmy naszej wolnej szkoły, bo ona naprawdę jest ważna nie tylko dla samych rodziców, nauczycieli, ale przede wszystkim dla dzieciaków. Wolna szkoła!
Wolna szkoła! Wolna szkoła! Wolna szkoła!